W Gimnazjum nr 2 w Policach po raz kolejny odbyła się lekcja pokazowa chemii. Tym razem goście mieli za zadanie rozdzielić składniki mieszanin. To już trzecia lekcja przygotowana przez gimnazjalistów dla młodszych kolegów z SP 1 w Policach. Tym razem uczniowie otrzymali serię zadań. Rozdzielenie dwóch kasz o różnej grubości nie było wielkim problemem. Równie intuicyjnie młodzi badacze poradzili sobie z oddzieleniem siarki od żelaza. Ale rozszczepienie brązowej barwy na jej części składowe wymagało już wiedzy. Łatwo dało się zauważyć, że taka nauka to dla nich czysta zabawa.
Z takiego słoiczka przesypywaliśmy różne substancje i wszystko było rozdzielone.
Oddzielaliśmy takim oddzielaczem. W papier wkładaliśmy i wtedy kreda zostawała, bo jest w większych rozmiarach, a woda przesiąkała przez papier.
Nauczyciele wierzą, że tak dzieci uczą się efektywniej, tym bardziej, że w wielu szkołach nie ma warunków do przeprowadzenia interaktywnych zajęć.
Tutaj pani ma gabinet odpowiedni, odpowiednie substancje, czynniki i przy pomocy dziewczynek to pokazuje wiele reakcji, z którymi właściwie dzieci spotykają się na co dzień. I przychodzimy tutaj, żeby one lepiej poznały, zrozumiały to, co właściwie nas otacza.
Współpraca między szkołami cieszy się popularnością. Zajęcia, które przygotowała Sylwia Lesiak razem ze swoimi uczennicami, odbywają się po lekcjach. Mimo to nigdy nie brakuje chętnych.
Że chcemy pokazać, że ta nauka chemii i fizyki jest naprawdę bardzo mocno związana z życiem codziennym, żeby dzieci się nie bały tego, żeby poszukiwały metod rozwiązań.
Nauki ścisłe, które od dawna cieszą się złą sławą, doczekały się odczarowania. Koniec końców zasady tam rządzące są proste. Przyswajanie ich nie powinno sprawiać trudności. Zachęcanie do ich poznawania to dobry początek.